Cześć wszystkim, tu Marta z Korallo. Witam Was serdecznie w kolejnym biżuteryjnym A B C. Dziś przychodzę już do Was z lekkim wiosennym klimatem, a będziemy wykonywać razem wiosenną bransoletkę z motywem kwiatowym. Zapraszam! Kilka słów o produktach. Nie ma ich za wiele, bo do tego projektu dużo nie potrzeba. Musimy zdecydować się na jakiś nośnik. Ja tutaj wybrałam no, jako nośnik sznurek nylonowy, jak widzicie firmy Gryfin, i tutaj grubość pół milimetra. Sznurek nylonowy świetnie sprawdzi się właśnie w projektach makramowych, ponieważ jest wystarczająco śliski, aby się swobodnie wiązało na nim supełki, ale też struktura i powierzchnia tego sznurka dzięki jego specjalnemu pleceniu jest na tyle porowata, że te supełki się nie będą też rozwiązywać. I wybrałam tutaj koraliki TOHO w dwóch kolorach, złotym i niebieskim. Jak zwykle dokładne kody dostaniecie napisane w opisie filmu. Coś do przypalenia końcówek sznurka, żeby się nie rozplątywały i nie strzępiły. I oczywiście nożyczki. Przyda się też nam linijka, żeby odmierzyć odpowiednie długości. Będziemy potrzebować dwie długości sznurka. Pierwsza długość to około pięćdziesiąt centymetrów. Będzie to nasz główny sznurek, na którym będziemy wiązać wszystkie supełki. Kolejny sznureczek tutaj proponuję odciąć około metra i dwudziestu centymetrów, bądź nawet i więcej, jeżeli nie macie wprawy w wiązaniu, żeby później końcówka nie była zbyt krótka. Nasz roboczy sznurek, ten, na którym będziemy wszystko wiązać, kładziemy sobie na środku i zabezpieczymy go kawałkiem taśmy, zostawiając mniej więcej, co Wam powiem, około piętnastu centymetrów ogonka. Zabezpieczymy sobie go taśmą, żeby on nam się tutaj nie ruszał. Teraz przejdziemy do wiązania supełków makramowych. Związanie kwadratowe, klasyczne. Jeśli nie znacie tego wiązania, to odsyłam Was do filmu, gdzie było to dokładnie wytłumaczone. Także na początek wiążemy około jednego centymetra supełków.
Pierwszy odcinek jednocentymetrowy mam już gotowy. Przejdziemy teraz do nawleczenia wszystkich potrzebnych koralików do wykonania pięciu kwiatków. Na nasz środkowy sznureczek, na którym wiążemy supełki, nawlekamy pięć powtórzeń w kolejności. Koralik niebieski, złoty i niebieski. I tą sekwencję nawlekamy pięć razy. Teraz na lewy sznurek oraz na sznurek prawy, czyli te, którymi wykonujemy supełek, nawlekamy po dziesięć koralików niebieskich. Żeby mieć pewność, że one nie spadną, na końcu zawiążę delikatny supełek zabezpieczający. Delikatny, czyli nie zaciągam go zbyt mocno, żeby później móc go rozwiązać. I na drugą, na drugi sznurek też nawlekam dziesięć koralików. I tak samo zabezpieczam delikatnym supełkiem.
Wykonamy teraz pierwszy kwiatek. Przesuwamy sobie koraliki. Niebieski, złoty, niebieski. I z każdej strony po dwa koraliki. Przejdziemy do wiązania kolejnych supełków makramowych. Również wykonamy ich około jednego centymetra. U mnie w jednym centymetrze mieści się dziewięć supełków około. Zaciskamy tak, żeby koraliki swobodnie ułożyły się na sznurkach. Kontynuujemy wiązanie supełków. Ponownie wykonujemy kwiatka i tak na zmianę robimy kwiatka, wiążemy supełki, aż wykonamy wszystkie pięć kwiatków. Mam już zawiązany ostatni kwiatek. Rozwiążę sobie zabezpieczające supełki. Już nie będą nam one potrzebne. Na koniec wykonamy jeszcze tutaj kawałek wiązania długości jednego centymetra. Nadmiar sznurków teraz odetniemy. Zostawiamy sobie około milimetra nadmiaru. I ten nadmiar teraz przypalimy, żeby zabezpieczyć go przed rozplątaniem. Czyli zrobimy taką przypaloną kuleczkę, którą dociśniemy do sznurka. Dociskamy od razu po przypaleniu. Główną część bransoletki mamy już gotową. Przejdziemy teraz do wykonania zapięcia, które też wykonamy tym samym splotem makramowym. Składamy końce bransoletki w przeciwnym kierunku i wykonamy zapięcie. Długość zapięcia już zależy od Was. Ja preferuję około jednego centymetra długości. Supełki ściskamy dość mocno. Nie chcemy, żeby nam bransoletka samoczynnie się rozjeżdżała w trakcie noszenia, a samo zapięcie poprzez rozsuwanie i zsuwanie go wyrobi się z czasem. Sprawdzam, czy tutaj wystarczająco gładko chodzi sznurek.
Zanim odetnę nadmiar sznureczków przy zapięciu. Tutaj również odcinamy, pozostawiając około milimetra nadmiaru, który również przypalamy, aby go stopić i zabezpieczyć przed rozwiązaniem. Pozostaje już tylko wykończenie bransoletki. Najprostszym sposobem jest przymierzenie jej do nadgarstka i sprawdzenie, czy gładko przechodzi przez, przez nadgarstek, tak aby nie odstawały zbyt daleko nasze końcówki sznurka. Około centymetra dwóch zostawiamy sobie nadmiaru. Zawiązujemy supełek. Ja wykończę to złotym koralikiem, który nawlekam na sznurek i tuż za nim zawiązujemy kolejny supełek. Nadmiar sznurka odcinamy, zostawiając około milimetra zapasu i też go przypalamy i przyklepujemy. Drugą stronę wykończamy w ten sam sposób. Bransoletka jest już gotowa. Na dziś to już wszystko. Mam nadzieję, że patent na wykonywanie kwiatków tym sposobem będzie ułatwieniem dla tych, którzy mają problem z nawlekaniem koralików i w którą stronę ma przechodzić żyłka. Dajcie znać, czy próbowaliście już tego sposobu na tworzenie bransoletek kwiatowych z motywem makramy. A ja się z Wami będę już żegnać i do zobaczenia w kolejnym biżuteryjnym A B C.